Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne lwy. Moi drodzy, zaczynamy horoskop na sierpień 2024. Podglądamy podstawowe energie tego miesiąca, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać. I tak słowem wstępu tradycyjnie, oczywiście w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów, witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli się oczywiście Wam spodoba, będzie mi ogromnie miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Dobra, kochani, nie gadamy, zaczynamy. Drogie lwy, lwice i lwiątka, podglądamy taką podstawową prognozę energetyczną na miesiąc sierpień, na co zwrócić szczególną uwagę oraz rady i sugestie od kart. Przypominam, moi drodzy, jest to czytanie ogólne. Bierzcie tylko to, co się zgadza, całą resztę odrzucamy. Dobra, zaglądamy szybciutko. Lew zodiakalny, sierpień 2024. Prognoza energetyczna na ten miesiąc ogólna. Zaglądamy. Ok, aura, klimat tego miesiąca, też taki wasza energia, z jaką wchodzicie w ten miesiąc. Praca i finanse, sprawy miłosne, niespodzianki tego miesiąca, co miłego, co zaskoczy i potencjalne zagrożenia, na co uważać. I teraz raczej zwracam się do moich stałych widzów. Do tej pory mieliśmy kartę radę jeszcze dokładaną, ale mam taką malutką niespodziankę, malutką nowość, również rada, ale przejdziemy do tego na koniec. Dobra, lecimy, kochani, lecimy, żeby nie przedłużać, będę to robić troszkę szybciej niż zwykle. Niestety wiecie jak to jest, zwłaszcza moi stali widzowie wiedzą, że troszkę mam wakacje latem, troszkę mniej czasu, więc lecimy szybciutko. Dobra, lewki. Bardzo macie taką tą energię tego miesiąca, hojną taką, wiecie, hojną, taka bardzo hojna, szczodra, łaskawa energia dla lewka, tak? Do Was taka idzie. Wiecie co, mam takie wrażenie, patrząc tak teraz ogółem na wszystkie te energie, mam wrażenie, że wszechświat będzie dla lewka wyjątkowo przychylny w sierpniu. No, nie chcę nic mówić, ale z tą samą główną energią to może sypać do Was, sypać Wam dosłownie tą przysłowiową kaszę, mannę z nieba, tak? Ale słuchajcie, ale nie za darmo, nie za darmo. Ja mam takie wrażenie, patrząc tutaj na tą energię, że lew dostanie w sierpniu dokładnie to, na co zasłużył. Dokładnie to, na co zapracował, albo dokładnie to, na co zapracuje. I słuchajcie, teraz bardzo ważna uwaga. To jest to, że ja mówię, Winajka mówi, że ta energia będzie taka hojna, szczodra i będzie się Wam odwdzięczać. Pamiętajcie, że będę się odwdzięczać zarówno za te dobre uczynki, jak również za złe, więc tutaj trzeba się troszkę pilnować. Tak, także na to zwróćcie uwagę. Ale wiecie co? Jednak ona jest w pozycji prostej, mimo wszystko uważajcie, ale tak troszkę mam wrażenie, że taki zwrot Zwrot, <laughs> tak, to jest taki zwrot wdzięczności, kochani, do lewka idzie, czyli dokładnie wszystko to, co lew dobrego komuś uczynił, komuś pomógł, ofiarował lub w ogóle zrobił coś drobnego, co ja się nie mogę tak wysłowić dzisiaj, tak, zrobiliście, to po prostu do Was wraca. Ale tutaj ostrzeżenie, pamiętajcie, że mogą wracać też również te rzeczy troszkę gorsze, tak, więc rada, wyzwanie osobiste, drogie lewki, pamiętajcie o tym, że jak to się mówi, w przyrodzie nic nie ginie. W przyrodzie zazwyczaj jest tak zwana równowaga, co dajecie, to dostajecie, tak? Ale wiecie, wy wchodząc w tą energię, wy będziecie tacy raczej właśnie też tacy miłosierni, tak? Bardziej tak będziecie chcieli pomagać. Będziecie chcieli pomagać, będziecie chcieli ofiarować to, co macie w sobie najlepszego i będziecie chcieli się po prostu tym dzielić. Ogólnie wiecie, to jest energia, która mówi, że możecie liczyć w tym miesiącu po prostu na taką harmonię, tak? W dawaniu i braniu, tak? Także to fajnie wygląda, moi drodzy. Nie tylko tak finansowo. Pamiętajcie, lewki, tak już my za chwileczkę przejdziemy dalej. Pamiętajcie, lewki, w tym tygodniu, w tym miesiącu. Winajka się naprawdę skupić dzisiaj nie może. Te upały, słuchajcie, mnie te upały to tak rozpraszają. Lato to jest dla mnie, nie dość, że nie mam czasu, to jeszcze mam problem z tymi wysokimi temperaturami. Ale dobrze, słuchajcie, dla Was taka rada, takie wyzwanie osobiste na ten miesiąc, sierpień, że warto pomagać. Warto pomagać i nie mówię tutaj tylko o takiej, wiecie, na przykład finansowej, bo to są monety pomocy, wsparciu. Pamiętajcie o tym, że czasami wystarczy komuś ofiarować swój czas, tak, swoją uwagę i wiedzcie o tym, że to zostanie na pewno docenione w tym miesiącu. Także taka dla Was główna energia. Dobrze, lecimy dalej. Jeśli chodzi o pracę i słuchajcie, w pracy, w sprawach zawodowych pomyślność jak najbardziej, ale tylko wtedy, moje drogie lewki, jeżeli nie odpuścicie. Tak? Nie odpuścicie, jednym słowem, no, piątka buław, jeśli zawalczycie. Zawalczycie o to, co Wam się należy, a należy się. I słuchajcie, lewki, ta walka w pracy, w sprawach zawodowych, w sprawach finansowych może się przejawiać naprawdę na różne sposoby, wiecie? Może być to po prostu taka intensywna praca, tak? Intensywny okres, w któremu trzeba będzie po prostu podołać, tak? I to pozwoli pokazać się niektórym lewkom tak z najlepszej strony. I dzięki temu, że wykażecie się takim hartem ducha, taką walecznością, że podołacie tym wyzwaniom, no to możecie się tutaj spodziewać jakiegoś awansu, podwyżki, jakiejś premii w tym miesiącu. Ale może to być również walka, wiecie, taka dosłownie udział w jakimś konkursie, w jakimś przetargu, może walka o nową pracę, o lepszą pracę, tak? I tutaj wiadomo, konkurencja, rywalizacja jak często się pojawia, tak? No, ale ewidentnie, kochani, rada, żeby się nie poddawać w tym miesiącu, w tych sprawach zawodowych, biznesowych, finansowych. Nie zniechęcać się pomimo tych trudności, pomimo tej konkurencji, pomimo tych rywali, tak? Czy w obliczu nowych wyzwań, jakie się tutaj pojawiają. No, także tak to wygląda. Lewki, jeżeli, tak już podsumowując, w pracy, w biznesach pojawi się w tym miesiącu jakakolwiek forma rywalizacji, tak? Czy forma, nie wiem, sprawdzenia Waszych umiejętności czy kompetencji, nie rezygnujcie z tego. Dosłownie przypomnijcie sobie to, co Winajka mówi, świat należy do odważnych, świat należy do walecznych i jeśli zawalczycie, to będziecie zbierać nagrody. Będziecie zbierać nagrody. Mhm. Chociaż wiecie co, bardzo często ta energia też zwiastuje konflikty w pracy. Konflikty interesów, konflikty z innymi ludźmi, więc myślę, że sobie podpowiemy. Myślę, że sobie podpowiemy tą energię, tak? Dokładnie na co uważać lub o co walczyć, tak? Lub o co walczyć. Zobaczmy. Zobaczmy. Ale no tutaj zobaczcie, no ta szóstka monet będzie chciała, jeśli lew się nie podda w walce, będą przypływy gotówki, także warto, warto, ale zobaczmy sobie, kochani. Dobra, trójka monet. Słuchajcie, nie będzie tutaj raczej konfliktów. Raczej konflikty, rywalizacje odpadają. Tu raczej współpraca. Wiecie, raczej współpraca mi się pokazuje, więc być może jacyś tutaj firmy konkurencyjne lub osoby, z którymi się trudno było dogadać do tej pory, no, znajdziecie wspólne porozumienie, wspólny język, ale tutaj ewidentnie, kochani, słuchajcie, taki wkład w samorozwój, tak? Wkład w też taki pracowity okres, tak? Mogą to być rzeczywiście konkursy, mogą to być rzeczywiście jakieś przetargi, mogą to być jakieś etapy selekcji na nowe stanowisko lub do nowej pracy, tak? Jest ta rywalizacja, tylko słuchajcie, taka zdrowa z tą trójką monet. Bardzo zdrowa rywalizacja, która ma szansę na to, że lew pokaże się, wiecie co, z takiej najlepszej strony, nie? Ukażecie swoje talenty. Może ktoś faktycznie jest w trakcie jakichś kursów, szkoleń, prawda? Szykuje się do jakiegoś egzaminu i walczy o to, żeby zdobyć ten dyplom, ten certyfikat, to ukończenie jakiegoś tutaj, prawda, kursu. Także słuchajcie, warto walczyć, warto walczyć, odwdzięczy się to Wam pięknie wszechświat w tym miesiącu, także do pracy rodacy i czuję, że warto, czuję, że warto, a przede wszystkim się opłaca. Także tutaj taka rywalizacja i połączenie sił być może nawet z kimś, z kim do tej pory lew rywalizował. Czy to z jakąś osobą konkretną, czy z firmą. Także tak to wygląda. Dobrze, lecimy dalej, kochani. Lecimy do miłości i słuchajcie, w miłości fajne macie tę energię na ten miesiąc, fajne. Słuchajcie, lecimy do miłości i tu są moje miłosne perspektywy, takie szerokie, dalekowzroczne, dalekosiężne perspektywy i Dobra energia dla związków. Dla związków istniejących, dla też takich znajomości, które się rozwijają od jakiegoś czasu, bo tu jest, słuchajcie, zielone światło na przyszłość. Zielone światło na przyszłość, tak? Mogą się, kochani, po prostu pojawić w tym miesiącu takie plany, tak? Na przyszłość wspólne. Mogą być to po prostu plan jakiegoś wspólnego wyjazdu, oczywiście, tak? Ale mogą być takie poważniejsze, jakieś mogą paść poważne decyzje, poważne deklaracje, nie wiem, dotyczące legalizacji związku na przykład, wspólnego zamieszkania, jakiejś przeprowadzki, tak? To taki postęp, bardzo postępowa energia, kroki do przodu, plany do przodu, wspólne takie horyzonty na przyszłość dla związków. Także fajnie, nie? Fajnie. Dla singli z kolei, kochani, to jest troszeczkę inaczej, ale tutaj są dwie informacje. Albo taka rada dla lwa, żeby może pomyślał w tym miesiącu, zwłaszcza dla singla, żeby się zacząć z kimś spotykać, albo informacja, kochani, że gdzieś jest ktoś, na kogo lew będzie patrzył, będzie się mu przyglądał i będzie zainteresowany, lub będziecie mieli w tym miesiącu taką osobę, która na Was patrzy, która Was obserwuje, która być może nawet na lwa czeka. No i czeka takiego odpowiedniego momentu, jak tutaj tego lwa poderwać, lub lew singiel ma taką osobę. Podpowiadamy szybciutko. Podpowiadamy. <clears throat> No miało być szybciej, no i znowu się rozgadałam. A jak to winajka, co nie? Dobra, lecimy, zobaczmy sobie tą miłość, perspektywy. Perspektywy na to, na co, tak? Zapytajmy. Jakie horyzonty? No i kto tu patrzy, kto tu wygląda? <laughs> Czekaj, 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 czekaj. Oj, mało mi, widzicie, co, cała talia mało mi z rąk nie wypadła. Jeszcze raz, lewku, nie rzucaj mi. Nie rzucaj mi kartami, ale lew to lubi. Lew lubi mi rzucać kartami. Dobra, skupiam się, skupiam. <laughs> Skupiam. A, ja nie mam pytań. Dwójka kielichów, kochani. Czy ja naprawdę muszę coś mówić? Przecież ta karta mówi sama za siebie. Sama za siebie, kochani. Kochani, no miłość. Miłość, randki, spotkania, motylki w brzuchu, nie wiem, emocje, uniesienia, nowe znajomości, śluby, zaręczyny, nie wiem, legalizację związku, miłość, zgoda, harmonia. To jest to. To jest to. I idźcie wy sobie tu walentynkujcie w tym sierpniu. Ja chyba idę dalej. <laughs> Nie, dobrze, słuchajcie, lewki, tak. Ktoś jest zakochany w lwie i wygląda lwa. Możliwość spotkania kogoś, kto będzie się nadawał do stałego związku, stałej relacji, fajnej, fajnej relacji. Możliwe, kochani, że lew będzie wyglądał takiej miłości i ona gdzieś jest. Ja nie mówię, że ona przyjdzie bezpośrednio już w sierpniu, ale ona jest na horyzoncie. Jest na horyzoncie, więc warto mieć szeroko otwarte oczy i tak samo związki. Tutaj, jeśli działy się jakieś niefajne sytuacje w związkach, idzie zgoda, idzie harmonia, idzie porozumienia, idą, no tak jak mówiłam, wszystko to, co walentynkowe, prawda?
Idą zaręczyny, idą śluby, idą deklaracje. To jest na horyzoncie. To jest na horyzoncie. Ja nic nie mówię dalej. Walentynkujcie sobie. Lecimy do niespodzianek. Lecimy do niespodzianek. Słuchajcie. Sukces. Wy, lewki, naprawdę, jeżeli w tym miesiącu fajnie wykorzystacie tą energię szóstki monet, która właśnie zwiastuje najczęściej równowagę w dawaniu i braniu, im więcej dobrego wniesiecie w tym miesiącu do swojego życia, dacie takiej dobroci, tym więcej sukcesów zdobędziecie. Tu jest sukces, kochani, zawodowy, sukces osobisty, sukces miłosny oczywiście, jakby mogło być inaczej, ale to wszystko takie zapracowane, słuchajcie. I mało tego, to jest wasz żywioł, tak? To jest wasz żywioł, więc to jest takie zapracowane, takie zasłużone, zdobyte waszymi takimi lewkowymi, nie wiem, rączkami, waszą zawziętością, hartem ducha. Im więcej hartu ducha, zawziętości i też takiego, wiecie, takiej szczerości w tym, co dajecie do ludzi, do świata, tym większe sukcesy. Ale wiecie, oczy innych ludzi będą zwrócone na was, bo lew będzie przyciągał, będzie po prostu przyciągał. To jest taka energia, wiecie, wschodzącej gwiazdy, moi drodzy, takiej osoby na szczycie. To jest energia wygranych, zwalczonych kryzysów, słuchajcie. No uznanie. Uznanie idzie do Was, to Was bardzo może tak zaskoczyć pozytywnie, tak? I dajcie sobie prawo na to, żeby się tym cieszyć, kochani, tak? To jest Wasza taka zasługa. To będzie Wasza zasługa w sierpniu. Dajcie sobie prawo do dumy z siebie, oczywiście. I te wszystkie laury, te wszystkie osiągnięcia, te gratyfikacje absolutnie się będą Wam należeć w sierpniu. Także lewku, daj sobie na to prawo, jak najbardziej ciesz się tym. No, to wszystko Twoja zasługa. Także bardzo fajnie, fajnie. To są też, wiecie, takie, mogą to być takie też sukcesy, kochani, których nie będzie widać na zewnątrz. Mogą to być takie bardzo osobiste sukcesy wasze. Jakaś wygrana wewnętrzna walka, jakiś, wiecie, pokonany wewnętrzny kryzys, o którym nikomu nie mówiliście, także to może was fajnie zaskoczyć. Także idźcie do góry, pnijcie się do góry, drogie lewki. Dobrze, na co uważać? I lewcie, słuchajcie, tak, na co uważać? Tu jest przede wszystkim rada do tych lewków, ostrzeżenie takie, które dużo się przemieszczają, dużo podróżują albo gdzieś się wybierają w tym miesiącu. Uważajcie naprawdę podczas podróży. Ja zawsze mówię, szanujcie znaki drogowe i auto oczywiście warto też przejrzeć. Im wolniej, tym dalej zajedziecie. Uważajcie troszeczkę, jeśli macie zodiakalnego raka, może być Wam nie po drodze z tym zodiakalnym rakiem lub no, może troszeczkę Was Na złą drogę sprowadzać, powiem w ten sposób, jeśli macie i ogólnie pokazane mam tutaj dla Was ostrzeżenie, żeby uważać na pośpiech wszelkiego, kochani, rodzaju. Pośpiech po prostu w tym miesiącu nie będzie dla Was wskazany, niczego nie przyspieszajcie, niech wszystko dzieje się tak w swoim tempie i uważajcie też na Wasze takie gwałtowne reakcje, bo Wy sami z siebie możecie w tym miesiącu być dość tacy niespokojni, nie? Możecie mieć taką tendencję do gwałtownych reakcji w tym wszystkim, w swoich działaniach, więc uważajcie, tak? A uważajcie na to, żeby za samym sobą nadążyć przede wszystkim i żeby inni nadążali za Wami, tak? Więcej spokoju, więcej opanowania dobrze Wam to zrobi. Także uważać na pośpiech, czy to podczas jazdy, podczas podróży, podczas przemieszczania się z miejsca na miejsce, patrzeć pod nogi, czy tam gdzieś jakieś krawężniki nie wystają, żeby się nie przewrócić i niczego nie przyspieszać. No, także na to uważajcie i słuchajcie, to zdrowie, nie? Mi się czasami to zdrowie pokazuje i ta energia bardzo często ostrzega przed tym, że jeżeli poczujecie się gorzej, jakaś taka drobna infekcja, żeby jej, wiecie, nie zignorować, bo ona zignorowana może się później bardzo szybko rozwijać i trudno będzie to zatrzymać. Także dla Was takie ostrzeżenie. Także drogie lewki, w tym odsunę sobie kartę na bok, bo tutaj mam właśnie tą taką małą niespodziankę dla Was. W tym miesiącu, tak? Starajcie się przede wszystkim dawać jak najwięcej od siebie dobrego, a to dobro do Was wróci. Miesiąc obiecujący, miesiąc bardzo ciekawy. Wiecie co, jednak sprzątnę te karty, żeby nas tutaj nie rozpraszały. Dobra, kochani, i teraz tak, ta malutka niespodzianka. Biorę drugą talię i tutaj wylosujemy dwie karty. Wylosujemy dwie karty. Jeśli macie jakieś pytanie typu, które, znaczy nie tak, pytanie, które wymaga odpowiedzi tak lub nie, to teraz pomyślcie sobie o tym pytaniu. A jeśli nie macie, to tutaj będzie też taka podpowiedź, rada dla Was. I tutaj wyciągamy dwie karty i sobie sami wybierzecie podpowiedź, radę na ten miesiąc lub właśnie odpowiedź, chociaż raczej podpowiedź, tak lub nie. Także losujemy dwie karty, moje drogie lewki. Przyjrzyjcie się im, która bardziej przyciąga Waszą uwagę i za chwileczkę tutaj odsłaniamy rada, sugestia, tak lub nie, lub po prostu jakiś taki dodatkowy przekaz dla Was. Także odsłaniamy kartę pierwszą. <clears throat> No tu jest odpowiedź, jeśli chodzi o odpowiedź, to jest odpowiedź nie. Raczej nie, moi drodzy. Raczej nie i to nie może wynikać, kochani, z tego, że albo Albo coś blokuje tą sytuację, o którą pytacie, albo ktoś się blokuje, jest jakiś mur, który trudno przebić i raczej w tym miesiącu ten mur będzie bardzo trudno przebić. Także tutaj mogą albo to, o co pytacie, może nieść za sobą pewne kłopoty, pewne perturbacje, które chyba lew nie ma na nie ochoty. Także tutaj jest raczej odpowiedź na nie. I też rada tutaj uważajcie, uważajcie na siebie przede wszystkim, ale uważajcie na przytłoczenie, na mury wszelkiego rodzaju, które trudno będzie w tym miesiącu pokonać, rozbić, przebić się do kogoś, przebić się do jakiejś sytuacji. Lepiej odpuścić, tak? Także lepiej pamiętajcie, rada, sugestia tylko. Dobrze. Karta druga. No i tutaj, kochani, to jest sporna odpowiedź. Sporna odpowiedź. Skłaniałabym się ku odpowiedzi na tak. Tylko mała podpowiedź. Słuchajcie, moi drodzy, zastanówcie się, czy ta odpowiedź na tak nie jest troszeczkę dla Was życzeniowa. Wiecie, o co chodzi? Czyli więcej samego tego pragnienia, żeby ona w ten sposób brzmiała, niż stanu faktycznego tej sytuacji. Tak? Także tutaj raczej tak, tylko tutaj warto się zastanowić, czy na pewno tego chcecie. To jest raczej tak, tylko warto spojrzeć na to z faktycznej perspektywy, tak? Czy jest to rzeczywiście możliwe? Może w ten sposób. Jeżeli nie pytacie o tak lub nie, no to jeśli pytacie na przykład, czy czymś się zająć, czy z czymś zacząć działać, tak? To słuchajcie, tak, ale najpierw się właśnie przyjrzyjcie faktom, czy realnie jesteście w stanie to zrobić dokładnie, a jeśli pytacie o jakąś osobę, no to ta osoba mi się tutaj pokazuje, że jakaś sprawa jest w toku, tak, lub jakąś sprawę, jakaś sprawa jest jeszcze w toku i trzeba będzie troszkę poczekać. Także takie macie tutaj lewki odpowiedzi, podpowiedzi od kart. Dobrze, lewcie, no to co, życzę Wam pięknego, wspaniałego miesiąca, trzymajcie się, niech ten sierpień jeszcze wakacyjny dla tych lewków, które jeszcze nie odpoczywały, nie miały urlopu, pięknego wypoczynku, cudownego miesiąca. Jeszcze raz Wam życzę. Widzimy się, oczywiście słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!